Przewaliliśmy się przez te wszystkie bezdroża, żeby zobaczyć granitową kopułę, która jest kilometr stąd. Zobaczymy, czy jest tego warta. Ale sama droga też była super. Namęczyły się nasze samochody, to pora, żebyśmy i my się troszeczkę zmęczyli. Ale jak ma być tak płasko, to kilometr to nie jest żaden problem.
Sama kopuła to jest to tam w tyle, to jest Fresno Dome, tylko nie będziemy tam chyba szli.
No ale tam jest punkt widokowy.
Trochę daleko.
Nawet gdybyśmy tam wleźli, to po pierwsze wydaje się to nie do końca bezpieczne, bez przygotowania, a po drugie dużo czasu by nam zajęło cholernie. Jeszcze dzisiaj są plany, nie? Dobrze, już jesteśmy po wizycie tam w tym miejscu, gdzie sobie porobiliśmy zdjęcia. Wracamy teraz z powrotem kilometr do samochodów i znowu trasa offroadowa prawdopodobnie, ale już w kierunku do parku Sekwoi. Zobaczyć w końcu te wielkie drzewa liczące nawet do 3000 lat. Także no, ciekawa sprawa. Droga przez zniszczony las ma swój klimat. I trochę bezpieczniejsza z perspektywy turysty w dzikim terenie, bo dzikiego zwierza można dostrzec z większej odległości. Będziemy tankować.
Drugi raz.
Jest. Niestety na zachodnim wybrzeżu gorzej z tymi dealerami jest znacznie. Taka duża stacja, a tylko to coś takiego dostałem z tego Hardmare Mike's, ale one mają po 8%, to jest gówno całe. Krajobraz wokół zaczyna powoli przypominać pustynię. Jest już ciepło. 36 stopni?
Tak.
To bardzo ciepło.
Ale
Jesteśmy w miasteczku.
Liquor store, jakbyś chciał coś alkohole.
Widzę, właśnie widzę. Już kupiłem na stacji. Tu gorąco. No i mamy pierwszy raz na zachodnim wybrzeżu. Udało się w końcu Four Loko zdobyć. Faktycznie Four Loko. Nie żaden zamiennik, tylko jeden smak był. I było dosłownie kilka sztuk. Mam wrażenie, że to jest wyjątkowo ciężko dostępne. Tutaj właśnie w okolicach Kalifornii.
Jak wiemy wszyscy, w Kalifornii marihuana jest legalna już. Więc byliśmy sobie w takim sklepie Culture. Tam trzeba było się zarejestrować. Przy wejściu generalnie brali paszporty, więc nawet nie było tam za bardzo sensu wchodzić we trójkę. Brali paszporty, rejestrowali nas. I po wejściu od razu podchodzi obsługa, która pyta się, czego chcemy. Czy chcemy jakichś pre-rollsów, czy chcemy gotowe, czy chcemy jakieś już suszone topki, czy chcemy jakieś waporyzatory, czy cokolwiek innego. Pomagają wybrać, no i się wyposażyliśmy w takim razie. Tu mamy w sumie 3 gramy, po jednym gramie, 3 blanty po jednym gramie. I do kompletu jeszcze na spróbowanie Żelki. Także będzie testowane. Jeżeli chodzi o ceny, to wyszło tak. Za 3 gramy marihuany wyszło 18 dolców. Mieliśmy jeszcze 30% rabatu jako nowi klienci. A za żelki wyszło dolców 14. To jest 10 sztuk żelków. Nie wiem jeszcze, jak to przeliczyć w zasadzie na moc, że tak powiem. Więc ceny nie są tak naprawdę duże. No, za grama wychodzi w tym momencie 26, 8, 16, no około 35 zł za gram, więc cena bez rabatu 35 zł, więc cena spoko.
Dobra, odwiedzamy McDonalda w ramach szybkiej przekąski. W wyposażeniu już używki jesteśmy, tak teraz trzeba napełnić brzuszek tłuszczykiem. Nie ma co tu dużo nagrywać z duchy maczek. Ja jeszcze w życiu tak szybko maka nie zjadłem.
To był kurwa kwas, o to chodziło.
Śpieszyłem się. To jest niezdrowo bardzo się tak śpieszyć.
Czemu nie słuchasz muzyki czarnej w zasadzie?
Są co jakiś czas na drodze znaki, że wolne pojazdy muszą ustąpić. To znaczy, że muszą po prostu zjechać sobie na bok, tak jak tutaj jest też było napisane. I są takie czasami zatoczki, w których ktoś, kto chce jechać powoli, bo na przykład, nie wiem, tak po prostu lubi, tak ma taką ma ochotę, musi zjechać i ustąpić miejsca tym, którzy chcą jechać szybciej, prawda? I nie wiem, na ile to jest egzekwowane przez prawo, ale ludzie tutaj sami z siebie po prostu faktycznie zjeżdżają na bok i pozwalają tym, co jadą szybciej, przejechać sobie no swobodnie, nie? Więc to jest spoko.
Oto jesteśmy. Kings Canyon, to jest Park Narodowy Kings Canyon, ale w zasadzie on jest połączony z o, sekwoja. Ale pusta w środku jakaś taka inna. W każdym razie parki narodowe Kings Canyon i Sequoia są połączone ze sobą praktycznie. No my obydwa parki mają sekwoję. My się skupimy na tym drugim parku, ale przez pierwszy i tak przejedziemy.
To jest normalne drzewo. Też kurwa duże. Jak nic. A tu jest sekwoja. A raczej sekwoje. I w zasadzie to... O, tu jest, nie można tu przejść. To kompletnie nie ma porównania. <laughs> Co to w ogóle jest? Jakaś abominacja. A więc będzie to prawdopodobnie upadła sekwoja, w której został wydrożony korytarz i ogólnie takie przejście. Jesteśmy w Visitor Center, dosłownie 5 minut jazdy od tych sekwoi, które widzieliśmy przed chwilą. Zobaczymy sobie, co tutaj ciekawego jest do kupienia. Może jakaś koszulka polo. W końcu bym sobie kupił. Ponagrywam wam trochę sklepu, co mi tam. Tutaj są piwka. To się nie spodziewałem się tego. Myślałem, że to będzie jakiś taki market, ale z pamiątkami bardziej. Są pamiątki, koszulki. Mamy też chemię nawet jakąś. Sosiki i są to. To jest pyszne. Ale mi to zasmakowało. Strasznie mi to zasmakowało. Ale w Walmarcie chyba tańsze jest. Coś 7 dolarów, aż trochę za dużo. Kanapeczki są. Hot pickle.
U nas niedawno to było trudno dostępne tylko w Kuchni Świata. Za dolara jest nieco ponad. Nie było niedźwiedziej, ale były sarenki. Caution, active bear, do not approach bears. No dobra, nie będę approachował bears, ale chcę zobaczyć jakiegoś. Jeżeli tu jest active bear area. Jedni się drą, inni śpiewają. Jak ja mam tutaj beara spotkać?
A jeszcze inni klaksonami się bawią, nie?
No kurwa. Każdy bear by stąd uciekł. Czym prędzej.
To uciekaj, misiu.
Tam na dole jest Sherman. Trochę też widzę nadpalony był. Ale z tego, co w poprzednim parku czytałem, to sekwoje mają to, że one są po prostu przyzwyczajone do tego, że je ogień smaga i tylko takie najgorętsze pożary mogą faktycznie im zaszkodzić. 33 metry ma obwód u pnia. No więc z tego, co wyczytałem, to ta kostka reprezentuje przekrój właśnie tego drzewa. To drzewo jest takie szerokie, jak tutaj właśnie widzimy. To jest 33 metrów objętości, więc stoimy tak jakby w środku tego drzewa. Czyli ten drzewo Sherman jest największym drzewem chyba na świecie.
Coś tam najma, ale nie pamiętam już.
Pod względem objętości było napisane.
Tak, dokładnie.
No dobrze, może przedstawię wam, jaka jest sytuacja. Ogólnie jest godzina 18 i w tym momencie, no już tak jest zachód słońca, powoli tak słońce zachodzi, a my jeszcze mamy do odhaczenia dwa punkty. W zasadzie jeden z tego, co tam się mówi. Wic polega na tym, że mamy 4 godziny drogi do naszego miejsca noclegowego, a jutro musimy wstać o 7, znaczy wstać o 7, nie no, najlepiej to by wyjechać w ogóle o 7, także nawet jeśli zajedziemy na 23, to zanim się ogarniemy i tak dalej, to mamy 6 godzin snu, tak w porywach, także dość intensywnie nam się zrobiło niestety.
Takie 2 dni będą, no.
No takie 2 dni będą, później będzie już lepiej. Trochę żeśmy pobłądzili, ale jesteśmy Parker Group.
Ale trafili, Jezu.
Pierdolne sekwoje.
Okej.
I możesz stanąć gdzieś. Spoko, kurde, kupę miejsca jest. Ło.
A, jeżdżamy pod sekwoją, kurczę.
Okay.
Co, stajemy w dziurze?
Na chwilę.
Dużo miejsca jest jak nic. Sekwoja, wielkie drzewo jak sam skurwysyn. Co ja sobie będę foty pierdzielił. Tu jest sekwoja, tu jestem ja. Wszystko jest jasne.
Nie da się prowadzić nawigacji, jak się jedzie samochodem aktualnie, więc trzeba się na chwilę zatrzymać.
Ridge?
Crest.
Crest?
Honda się też zatrzyma na samym środku, więc.
Crest?
Tak.
Zachód słońca za oknem, my jedziemy do Ridgecrest. A czeka nas 4 godziny jazdy, 23:12 będziemy na miejscu. Mniej więcej, według nawigacji. Jesteśmy już po odhaczeniu wszystkich najważniejszych punktów, jeśli chodzi o park.
Niezbędnych punktów, tak bym powiedział, no.
Niezbędnych, jeśli chodzi o park Sekwoi, więc wszyscy zadowoleni. No, poza tym małym niuansem, że prawdopodobnie będziemy jutro niewyspani, ale no, czasami trzeba, trudno. Ja chyba nie będę za bardzo nic nagrywał teraz po drodze, bo już będzie ciemno, więc nie ma sensu. Ja się oddam chyba graniu na laptopie albo nie wiem co. Z takich informacji udało mi się odpalić tutaj ładnie laptopa i podłączyć go do gniazda. Oczywiście przełączka musi być na ten złącze amerykańskie, na wejście amerykańskie, ale się udało, wszystko jest, działa, laptop się ładuje. A ja tu mam jeszcze Jungle Juice 4 Loko, zaraz zobaczymy, jak smakuje. 1500 metrów wysokości, ładne widoki, ale wam już tyle tych widoków nagrałem, że po prostu już przestałem nagrywać, bo ile można.
No tak, no tylko tu akurat było troszkę bardziej cywilizowanie, bo dali dwie jednostki, nie?
O ja pierdolę.
O,
A Dolikant tam jest.
ale pełne smaku, kwaśne, słodkie, intensywne, bardzo intensywne.
Nagrałeś widok chociaż? Ja tu mam beskidzkie na przekąskę, przywiezione od nas. Jeszcze szybki rzut oka. Kurwa, jebane małe ciulate muszki. Po prostu lata się przed ryjem i gryzie jeszcze. Widok mamy taki. Ładny zachód słońca, śliczne światło.
Szanowni Państwo, mało kto w to wierzył, ale się udało. Dojechaliśmy do Baymont by Wyndham w tym mieście, którego nazwę dalej nie potrafię zapamiętać. Pokażemy teraz, jak my będziemy spać dzisiaj. Wszędzie tutaj napierdziela gorącem z różnych urządzeń. Mamy tak naprawdę bardzo mało czasu na spanie. Są dwa łóżka. Naturalnie. Jest lodówa, mikrofala. Tak jak być powinno. Zlew na zewnątrz. I w środku wygląda to tak. O kurwa. Jest też urządzenie do BDSM. Mydełka DAF. Takie fajne jakieś kurcze, ej. Żegnamy się dzisiaj z Państwem. I do zobaczenia jutro.